W odcinku Debili powiem, będzie to odcinek specjalny. Powiem wam, jacy debili z bliska są. Chodź, bierz deskorolkę. Tu jest taka nasza baza. Jeżeli chcecie do niej dołączyć, to w jakimś tam odcinku wam powiem. O, tu biegnie jeden debil. Co? I tu takie małe debilki. Jeżeli ich widać, tu małe debilki. O, tu wszystkie. Tu jest Dominik. Z jakąś debilką. I tu na bujaczkach jest zawsze najwięcej debili. Tam siedzą te małe, te bardzo głupie mamuszki. No i tu się bujają jakieś dzieciaki. No i w ogóle. Chodźcie teraz z powrotem. Na razie z tych wszystkich debili są tylko te. Właśnie idziemy do naszej bazy.
Co nagrywasz?
Nic.
To co ty robisz?
No coś. Chodzić z telefonem nie można. Właśnie tacy są debili na tym placu. Właśnie przyszli do naszej bazy. Przegonisz ich, Marysiu? Czy nie? Nie trzeba, nie? To są akurat debile małe, mniejszego stopnia. Jest jeszcze Bartek, Hubert. Hubert to największy debil, który na nieszczęście chodzi z nami do bazy. I chciałam wam powiedzieć, że pomagać w nagrywaniu będzie mi Zuzia i Marysia, i ta Cichocka i Drawik. Ale ja jestem tutaj główną uczestniczką.
No wiadomo.